Dzień dobry, witamy wszystkich na kolejnym wakacyjnym filmiku.
Dzień dobry.
Dzisiejsze poświęcenie. Wstaliśmy o godzinie ósmej, przed ósmą, tak.
No przed
Idziemy do piekarni na kawkę, a potem na basen, który jest czynny od dziesiątej. A pan za czym stoi?
Ja? Za chlebem.
I tak jest codziennie o poranku.
No, wstaliśmy wcześniej.
Ten pan obsługuje, ten pan pakuje, a ta pani kasuje. Stąd ta kolejka. Nie powiem, że ten pan po prostu się uwija jak błyskawica.
W przeciwieństwie do...
Tutaj przez tych dwóch, dwójkę robi się zator. No jeszcze sprawdzają wszyscy, co, co kupili. Nie no, nie do pomyślenia. I znowu wylądowaliśmy w kawiarni.
I znów zamówiłem dwie kawy i croissanta. Pan powiedział, że żebym sobie poszedł kupił do piekarni. A piekarnia jest połączona razem z... Ba- Tutaj, tu się wchodzi do kawiarni i tam jest od razu piekarnia. Żebym sobie kupił w piekarni. A w menu jest.
No to już wczoraj mówiłam o tym. Za, słuchajcie, za dwa czekoladowe croissanty, dwa maślane i jeden chlebek, taki razowy, zapłaciliśmy dwanaście euro pięćdziesiąt eurocentów.
Ręce opadają.
Tu jeszcze mają przelicznik na kunę, widzę. Nie, co to jest? Ale musisz powiedzieć, że w tej piekarni jest wszystko, bo są e, i bagietki, różnego rodzaju chleby, kukurydziane, nawet ryżowe, e, bułki e, i głównie jakieś z ciasta francuskiego różne słodkości i donaty.
No dokładnie. Ja chciałem powiedzieć, że ja nie narzekam na to. Tylko myślę, że tu menadżera nie ma. I jak może być coś w karcie i nie podać klientowi, no, jeżeli to leży na, na półce obok.
To, tak, to prawda.
Na, to nawet by było tak, że w menu by tego nie było, a mieliby przez ścianę, to poszłaby, wzięła i przyniosła pani. Proszę bardzo. Doliczyła do rachunku. Nawet za obsługę doliczyła kolejne euro. Ucieszyłbym się. Nie wiem.
Za dużo wymagasz.
Bo, nie no, jak to dużo wymagam. No.
No tak, masz rację, masz rację. No tutaj, e, ale dopiero wszystko jest świeżo otwarte, spokojnie.
Chyba, a, nie wiem, czy oni się... No ale dobrze.
Otworzyli pod koniec kwietnia.
No ale wytłumacz mi, czym jest problem, żeby podać mi tego croissanta, skoro on leży na półce. Tylko że nie w części kawiarnianej, tylko w piekarni.
Tylko w piekarni.
No w czym jest problem?
Napijesz się kawy, nastrój.
Tak, ja sobie kupiłem croissanty,
<laughs> No to mówiłam.
ale
Ochłoniesz, dostaniesz zimną wodę razem z kawą.
Bo, miałbym podane na talerzyku.
Jest niedziela.
O właśnie, jest niedziela.
Nie trzeba się denerwować.
No taka sytuacja.
Czekamy na kawkę. O, widzę, że można kupić na wynos. A my już po śniadanku, po drugiej kawce idziemy na basen.
Pierwszy raz.
Uzbrojeni w zegarki.
Która godzina?
Za pięć dziesiąta.
To tu się trochę spieszy, nie?
Dokładnie. A już się towarzystwo powoli zbiera. Możliwe, że kolejek nie będzie.
Nie wiem, no pierwszy raz idziemy. A jesteśmy tu trzeci czy czwarty dzień? Czy piąty?
Piąty.
Piąty dzień, a pierwszy, pierwszy dzień na, na basen.
Piąty dzień jesteśmy, tak. No bo tak, my z Szymonem jesteśmy fanami wody otwartych, wód otwartych, morza,
Ja, ja jestem fanem plażingu w cieniu,
a Jędrzej jest fanem basenu i zjeżdżalni, prawda?
czyli najmniej ma powiedzenie.
Do powiedzenia. Jest codziennie przegłosowywany, ale ponieważ jest dzisiaj niedziela, stwierdziliśmy, że dobra, niech będzie basen.
Stawiłem się za niego.
No. W oddali już widzicie zjeżdżalnię i za chwilę będziemy wchodzić na basen.
Nasze zegarki się spóźnią chyba.
Chyba tak, bo jest, nie ma jeszcze dziesiątej, a basen otwarty. No chyba że w niedzielę są inne godziny. I tu przed Wami wejście na basen. Leżaki są do wyboru, do koloru. Bezpłatne. I teraz cyk, cyk i wchodzimy. Cyk. A? My już na basenie. Multum zjeżdżalni. Zabaw dla małych i starszych i młodszych. A z tyłu bar. A moi chłopcy tutaj. Ja myślałam, że to jedyny basen tutaj. I jedyne atrakcje. Jest też coś. A z tyłu kolejny basen. Ale z jakim widokiem.
Cześć Barbara. Co robisz?
Ja siedzę sobie, podziwiam widoki
Może ci drinka przynieść?
tutaj do basenu.
No.
Całkiem niezły pomysł.
Już idę.
Żeby tak tutaj serwowali jeszcze jakieś napoje z palemkami. I można by było tutaj spędzić kilka godzin w ciszy.
No i zobacz, pięć dni byliśmy na kempingu i nie wiedzieliśmy, że basen jest.
Widzieliśmy, że basen jest.
Ale że z widokiem na góry?
No tego to nie wiedziałam.
No widzisz.
No, słuchajcie, jak się wchodzi tutaj, to tego basenu w ogóle nie widać.
Bo to jest basen z jacuzzi.
Tam jest tak, jacuzzi. Aha, halo? Jakaś fontanna, nie, to fontanna, ściana wodna. I całkiem nie, niewiele osób. Natomiast już na tym większym basenie jest ścisk.
Na szczęście nie rezerwują leżaków wcześniej.
No bo się nie da.
I można spokojnie przyjść.
To w porządku jest. Bo jak byliśmy w zeszłym roku na Union Lido, to na basenach była tragedia. Po prostu tak, takie, tak gęsto ludzi, ocierałeś się jeden o drugiego. Jak tutaj w ogóle wypoczywać i, i pływać. Pod tym względem tutaj jest w porządku.
Czyli jest fajnie.
Bardzo fajnie.
A my tam wczoraj byliśmy. O, tam gdzieś.
A to na skuterku.
Mhm.
Byliśmy już kilka razy i byliśmy też w barze. Za każdym razem jak pokazujesz ten bar, to w innym miejscu się znajduje.
<laughs> Nie, bar jest tam. O, tam. I musicie tu iść tylko. O.
A tam jest ten kościółek, e, przez, obok którego przechodziliśmy i tam jest tak ten bar.
I, tak. Tak. Dokładnie.
Niezłe widoki.
No niezłe.
A gdzie są nasze dzieci?
A tu są szkraby.
Kto idzie na zjeżdżalnię? Kto idzie na zjeżdżalnię?
Barbara.
Słucham cię, mężu.
Jak jest?
E, bosko.
Bosko.
Miło jest.
Jak smakuje ci Aperol za dziesięć euro?
Przyjemnie. No, słuchajcie, tutaj w barze nad basenem Aperol kosztuje dziesięć euro, a kilkaset metrów niżej, czyli przy plaży, sześć euro. Cennik jest bardzo wysoki tutaj.
A może ten jest lepszy?
Nie wiem. Lep-, najlepsze jest, jak ty mi zrobisz.
Aha.
Zobaczcie to zaangażowanie.
Mm, to skwierczenie.
Tym razem lokalna Magda Gessler poleca ciewapici.
Ćevapčići.
Tak. I fileciki z kurczaczka.
Dla chłopców.
Mhm. A do tego mamy pitę. Taką.
Mm, takie bułeczki.
Kupiliśmy sobie ajwar.
Ajwar.
I zrobiłem sos tzatziki z ogórkami.
I Marcin zrobił sos cacyki. Ale powiem Wam, że Marcin nie jest jedynym kucharzem na tym kempingu, bo jak szliśmy z basenu, to panowie, co drugi praktycznie kamper, było gotowanie <laughs> na zewnątrz.
Myślę, że będzie dobrze. Nie no, byli panowie. Mhm. Konkurencja. Mhm.
No co my, kobiety, przez cały rok stoimy przy garach, gotujemy, to panowie nas muszą wyręczyć podczas wakacji.
Mhm. No ja tam lubię.
Ja wiem, że lubisz.
Wygląda zacnie. A palce i zaczął już zjadł palce. Czekaj, tu mam do obracania. O. Już się robi.
Zobaczcie, ile jest wolnych parceli. Koniec wakacji, więc niektórzy już się zbierają do domu.
Niech żałują, bo fajnie. Pogoda się taka ustabilizowała, takie stabilne trzydzieści trzy stopnie.
Ale jutro pokazuję, że ma padać niestety i we wtorek
Co zrobimy, jak będzie padać?
będzie dzień na gry planszowe.
Albo pójdziemy na obiad do restauracji.
A to już po południu.
A właśnie nie.
Nie?
Pójdziemy na obiad, tak na piętnastą. Przytrzymamy.
No to mówię po południu.
No tak jak teraz. Czyli która jest? dwunasta? trzynasta?
Nie wiem, bo jest koło...
Nie, pół do drugiej jest. Pół do drugiej. A, czas nie liczę. Jak się ładnie robi.
Nie ma to jak gotowanie na tle takiej przyrody i takich widoków.
I te cykady.
Mm. Poczekam na efekty, bo jestem bardzo głodna.
Mhm, to dziesięć minut, dziesięć minut.
A gdzie mamy?
Jak smakuje degustacja?
Próbujemy. Już?
Będzie rzucanie talerzami?
No mów coś. Denerwuję się. No. Boże, jaka jest napięcie.
Napięcie. Przepyszne. Bardzo dobre. Jak zwykle. Zresztą. Troszkę pity.
Chodź Szymuś, bo podobno jest przepyszne.
Czemu ja nie mam
Tam jest twoje miejsce.
Mmm.
Czemu ja tu nie mam?
Chcesz pity?
No.
A jak twój kurczaczek?
Dobry.
Ale wyglądasz przepięknie na tle tego krajobrazu.
Mm, dziękuję. Mm. Pycha.
Ja też mam.
Te tzatziki naprawdę dobre zrobiłeś.
Może ogórek dobry. Albo kupiliśmy dobry e, jogurt grecki.
Grecki. No bo w Polsce kupowaliśmy.
Mm, trzy procent. Light.
Mm.
Nie no, trzeba li- trzymać linię na wakacje.
Oczywiście, że tak. Chodź, jedz, bo ci wystygnie.
Nie no, chciałem jeszcze trochę podrażnić widzów. Mhm. Czujecie się podrażnieni?
Bardzo dobre.
Jak sobie odpalę w zimie
Mm.
i popatrzę, jak było fajnie w wakacje. Aż mi się łezka zakręci. No to na razie. Pa.
I jak oceniasz swój obiad?
Hm. Mogę powiedzieć, że syn powiedział, że to najlepszy obiad, jaki zrobiłem teraz tutaj.
Na tym wyjeździe, tak?
No.
Szymon?
Więc czuję się zobowiązany.
Jędrzej? No zresztą widać, jak pałaszuje. <laughs> Nic nie może powiedzieć, tyle wziął do ust.
Mhm.
Ale to jest dobre.
Przepyszne. Jeszcze raz to powtarzam.
To jest dobre. W połączeniu z ajwarem i z tą pitą.
Tak. Mhm. Pita bardzo dobra.
No właśnie, jedyne, czego mi brakuje.
A dostałeś już. Przecież miałeś pita.
Kawałek.
Ja nie nadążę za Jędrzejem.
Mm.
Raz mówi, że coś mu smakuje, raz mówi, że nie. Później mu to samo smakuje, co mu nie smakowało.
Ciekawy egzemplarz dziecka.
Nie, on jest jeszcze... To jest po prostu wielki znak zapytania.
To jest, wyzwa- to jest wyzwanie, wyzwanie edukacyjne.
Nieodgadnione dziecko. Tak.
Wychowawcze. Nie wiem, znaczy, że
Zdrówko.
tu mamy soczek.
Mm. Pyszniutkie.
Dobre.
Dobra.
Pałaszujemy dalej.
A ja zdążyłam posprzątać, garki umyć, a mój mąż powiedział, że na basen idziemy za pół godziny. Minęła już godzina. A on w takiej pozycji. Chyba się nie doczekam tego basenu.
Dobry chłopcy, co robicie?
Dzień dobry. My?
Wyspałeś się?
A co pokazywałeś, że spałem?
No oczywiście, że miało być, miał być basen, a była ponadgodzinna drzemka.
A, nie. Co ty gadasz?
Obiecałeś. Ale dotrzymałeś słowa. Z takimi pięknymi widokami.
Nie, bo był dobry obiad, potem była dobra drzemka. A my teraz buszujemy w basenie.
Nie za dobrze wam? Z tymi bąbelkami? <gasps> Z tyłu jeszcze. No bo z tyłu się włączyło. To pierwszy ten lepszy widzę. Mhm, walka trwa.
Nie, rozgłosił się.
Mhm.
A tu z basenu widok na pozostałą część kempingu. Zobaczcie, ile parceli wodnych, wolnych.
Jesteśmy właśnie z basenu. Pogoda nas troszkę przeraziła. Marcin będzie zaraz pasy sztormowe zakładał, bo chyba się zbiera na deszcz i burzę. I znowu się ściemniło.
No. A ja nie ściemniam.
Co robimy w ten piękny wieczór? Znowu muzyki nie ma na żywo kolejny dzień, tylko słychać animacje z daleka.
No chyba weekend mają animację, a w tygodniu mają live music.
Mhm. To co?
No co, no.
Czym mnie zabawisz?
Zaproponuję ci seans filmowy.
Tylko?
Mogę też ci taniec zaproponować.
A mi chodziło o jakieś dobre winko. Też będzie?
Tak. Zatopimy yy, się w winie. Dobrym.
Pasy sztormowe już widzę są założone i czekamy na burzę.
Na sztorm?
Na burzę.
Wepluj to, bo ja nie chcę tutaj, wiesz. Widziałeś, co się rok temu działo.
Rok temu. Przypomnij mi.
No, gradobicia były. W tym okresie.
Ale mówisz... A, ale to we Włoszech chyba, tak? W Chorwacji też.
No, Chorwacja też dostała nieźle i to na wyspach.
Ale widzisz, morze było wzburzone, a teraz troszkę ucichło.
Gdzieś koło...
Cykady, pam... cykady, w ogóle nie było cykad słychać teraz jak siedzimy przez pół godziny, teraz się obudziły, więc może będzie okej.
Teraz się odezwałem. Ale sprawdzałem na takiej bardziej szczegółowej prognozie, to o piątej ma być taka mocna burza. Akurat przechodzić.
Czyli znowu się nie wyśpimy, bo ja się boję burzy.
No, niestety.
Będziemy to zwijać?
Może tak być, no.
Wyjdziemy, będziemy trzymać to. Ty się wisisz z tej strony, ja się z tej.
Ale kiedy to było? To było na Union Lido w zeszłym roku. Pamiętasz? Pojechaliśmy na tydzień i mieliśmy e, tylko trzy dni słoneczne.
No,
I był taki deszcz.
niestety. No, po kostki biliśmy w wodzie.
Tak, był po kostki w, w wodzie. Ale coś z markizą zacząłeś robić i ta <laughs> woda z tej markizy na mnie wszystko się wylało.
No, próbowałem coś ratować, opuszczałem chyba i ten.
<laughs> Pamiętasz? <laughs>
I to wszystko zleciało. No bo, mar- no bo markizę jak ustawiacie, a będziecie wiedzieć, że, że pada, to trzeba jedną podporę niżej, żeby no, naturalny spadek był.
No, wyglądałem jak smokła kura. Mhm. Kochanie, amore mio, e, proszę podać winko i zapodać seans filmowy. Czy to, czy to będzie z laptopa, czy to będzie seans filmowy z projektora?
Pędzę, pędzę. Nie, no nie będziemy rozkładać projektora.
To się żegnamy.
trzynaście cali wystarczy.
Żegnamy się, tak?
Pa!
Pa!